Czy kiedykolwiek złapałeś się na tym, że zastanawiasz się, co tak naprawdę dzieje się, gdy bierzemy nasz ostatni oddech? A co, jeśli klucz do bardziej wolnego i sensownego życia jest ukryty w tej chwili, o której większość z nas stara się nie myśleć? Dziś zbadamy cztery potężne spostrzeżenia na temat śmierci. Cztery perspektywy, które mogą zmienić twój sposób myślenia o wszystkim, od relacji i celów po proste radości, które zwykle pomijamy. Jeśli pozwolisz tym pomysłom otworzyć swój umysł, możesz odkryć odnowione poczucie celu, które sprawi, że życie stanie się bogatsze, niż kiedykolwiek sobie wyobrażały. Zacznijmy od pytania, które wiele osób zadaje sobie w pewnym momencie, ale rzadko konfrontuje wprost. Czy naprawdę jesteśmy gotowi stawić czoła końcowi? Czy żyjemy, jakbyśmy nigdy nie mieli wyczerpać czasu? Pędzimy przez nasze codzienne rutyny, wyznaczamy krótkoterminowe cele i mówimy sobie, że załatwimy ważne sprawy później. Ale to niewypowiedziane później jest właśnie tam, gdzie kryją się nasze najgłębsze lęki związane z śmiertelnością. Zwracając się ku tym lękom, mamy szansę na wywołanie transformacji w naszym codziennym życiu. Mniej strachu, głębsze połączenia i jaśniejsze widzenie tego, co naprawdę ma znaczenie. Pomyśl o osobistej stracie, którą doświadczyłeś, o krewnym przyjacielu, a może nawet o pupilu, który znaczył dla ciebie wszystko. Ten pusty ból może być przytłaczający, a jednak w głębi żalu niektórzy ludzie odczuwają niewytłumaczalną, ciągłą więź. Jakby istniał emocjonalny wątek łączący ich z osobą, którą utracili. Często manifestuje się to w subtelny sposób. Zapach w powietrzu, sen, który wydaje się niezwykle żywy, lub nagły przypływ wspomnień, które pojawiają się w zwykłe popołudnie. Na początku możesz zlekceważyć te chwile jako przypadkowe zdarzenia lub po prostu życzeniowe myślenie, ale w wielu kulturach na całym świecie uznaje się to za naturalne, aby widzieć je jako więzi, które przetrwają fizyczną obecność bliskiej osoby. To jest pierwsze spostrzeżenie. Uznanie, że niektóre więzi niekoniecznie kończą się, gdy życie się kończy. Psychologowie czasami nazywają to ciągłymi więziami, podkreślając, że ludzie mogą pozostać związani z zmarłym w zdrowy, afirmujący życie sposób. Zamiast mówić osobom w żalu, by poszły dalej, to podejście przyjmuje bardziej zniuansowaną rzeczywistość. Miłość często przewyższa bicie serca. W moim własnym życiu były chwile, Kiedy czułem bliskość kogoś, kogo straciłem, jakby cicho dopingował mnie lub przypominał o wspólnym momencie. Te chwile nauczyły mnie, że nasz emocjonalny krajobraz może rozszerzać się ponad to, co zazwyczaj uważamy za racjonalne. W różnych tradycjach, japońskie festiwale poświęcone przodkom, meksykański Dia de los Muertos czy zapalanie świec w różnych praktykach duchowych. Ludzie czczą tych, którzy odeszli z poczuciem czci, a nie końcami. Ta perspektywa może przekształcić żal w znaczącą hołd, gdzie pamięć o osobie staje się wpleciona w codzienne rytuały i refleksje. Nagle to, co wydawało się trwałym pożegnaniem, może stać się bardziej jak zmiana w tym, jak relacja się kontynuuje. Jeśli kiedykolwiek poczułeś taką obecność, zapytaj siebie, czy cię to pociesza, czy oferuje ci prowadzenie lub refleksję. Dla wielu przyznanie się do tych subtelnych więzi może złagodzić lęk przed samą śmiercią. Sugeruje to, że chociaż nasze fizyczne formy opuszczają ten świat, coś niematerialnego, miłość, wspomnienie lub wspólna energia pozostaje i nadal wpływa na nasze życie. Ta wiara, niezależnie od tego, czy opiera się na osobistej wierze, tradycji kulturowej czy prostej intuicji, może przynieść pocieszenie w czasach żalu, a poza pocieszeniem może wzbudzić głębsze docenienie więzi, które wciąż cieszymy się wśród żywych. Jakość naszych relacji zyskuje na pilności i wartości, gdy pamiętamy, że każda chwila dzielona jest potencjalnie wspomnieniem w powstawaniu. Przejdźmy teraz do drugiej spostrzeżenia. Doświadczenia bliskie śmierci, powszechnie nazywane N D E. Wyobraź sobie kogoś leżącego na szpitalnym łóżku, klinicznie martwego przez chwilę, tylko po to, aby powrócić i opisać żywe spotkania, które wykraczają poza nasze zwykłe ramy rzeczywistości. Niektórzy relacjonują tunel wypełniony światłem lub poczucie bezwarunkowej miłości tak głębokiej, że brakuje im słów. Inni opisują przeżywanie na nowo każdego ważnego działania w swoim życiu w rodzaju przeglądu życia. Widzą nie tylko to, co zrobili, ale także, jak te działania wpłynęły na innych, doświadczając, choćby przez chwilę, radości lub bólu, który spowodowali. Choć sceptycy mogą sugerować, że te doświadczenia są wynikiem procesów neurologicznych, fakt pozostaje, że emocjonalne następstwa są uderzająco spójne. Osoby, które wracają z takich epizodów, często zgłaszają dramatyczne zmiany Odnowioną celowość, zmniejszony lęk przed śmiercią i większą zdolność do empatii. Wyobraź sobie scenariusz, w którym ktoś przeżył bliskie doświadczenie śmierci i przypomina sobie bogaty wachlarz interakcji z dzieciństwa. Opisują nie tylko obserwowanie tych chwil, ale także ich odczuwanie. Przeżywają na nowo dokładny ciężar emocjonalny lub szczęście, jakie kiedyś sprawili innym. To tak, jakby ich świadomość rozszerzyła się poza osobiste granice. Gdybyś przeszedł przez to, wyobraź sobie, jak mogłoby to wpłynąć na twoje podejście do codziennego życia. Mógłbyś stać się bardziej wrażliwy na efekt falowy swoich słów i czynów, wiedząc, że nieostrożna uwaga może mieć głębszy wpływ, niż zdajesz sobie sprawę. To poczucie wzajemnego połączenia, bycia głęboko związanym z każdym wokół nas, może zainspirować niezwykłą współczucie. Badacze, tacy jak doktor Bruce Greyson, szczegółowo zbadali te zjawiska, zbierając zeznania od setek osób. Chociaż nauka nie jest w stanie w pełni zmierzyć tego, co się dzieje, osobiste transformacje mówią same za siebie. Wielu ocalałych po doświadczeniach bliskich śmierci opowiada o wszechogarniającej miłości lub akceptacji, jakby dotknęli ukrytej esencji, która sugeruje coś ponad fizyczny wymiar. Niezależnie od tego, czy interpretujesz te relacje przez pryzmat duchowy, czy naukowy, rodzi to intrygujące pytania o świadomość. Czy jest ona ograniczona do fizycznego mózgu, czy rozciąga się na obszary, których jeszcze nie możemy zmierzyć? Co ważniejsze, jak możemy wprowadzić to, co te doświadczenia sugerują na temat empatii, osobistej odpowiedzialności i miłości do naszej codzienności, nawet jeśli osobiście nie zbliżyliśmy się tak blisko do życia po śmierci. To prowadzi nas do trzeciej perspektywy, postrzegania życia jako szkoły, miejsca, w którym każde wyzwanie, triumf i niespodziewane zdarzenie przyczyniają się do naszego rozwoju. Jeśli śmierć jest zamykającym rozdziałem jednej książki, czy mogą istnieć kolejne tomy po tym? Lub, jeśli wolisz bardziej sceptyczne podejście, co jeśli wszystkie lekcje, które uczymy się tutaj, mają niezwykle duże znaczenie, ponieważ może to być nasza jedyna szansa? W każdym przypadku mentalność jest podobna. Ziemia to sala lekcyjna, która oferuje lekcje w zakresie życzliwości, wytrwałości, kreatywności i współczucia. Czasami te lekcje przychodzą owinięte w trudności, Zdrada zaufanego przyjaciela, kryzys finansowy czy strach o zdrowie. Innym razem przybywają jako radosne objawienia, kiedy znajdujesz cel, który naprawdę cię pasjonuje, lub odkrywasz głębokie poczucie związku z inną osobą. Kiedy przyjmujesz perspektywę życia jako ciągłego kształcenia, trudności nie wydają się przypadkowe ani podyktowane karą. Stają się katalizatorami do introspekcji. Na przykład, jeśli wielokrotnie znajdujesz się w tym samym rodzaju konfliktu, być może nie jest to zły los, ale powracający temat, który masz do przerobienia. Ta zmiana perspektywy może przekształcić frustrację w ciekawość. Co to mnie uczy? Jak mogę się z tego rozwijać? U podstaw wielu tradycji duchowych leży idea, że nasze dusze lub nasze najgłębsze ja przybywają tutaj, aby ewoluować i doskonalić cechy takie jak cierpliwość czy empatia. Nawet czysto humanistyczna perspektywa może docenić ideę, że wyzwania torują drogę do osobistego rozwoju, kształtując wytrwałość i głębię charakteru. Metafora szkoły życia skłania nas również do zastanowienia się, jak spędzamy nasz czas. Jeśli jesteśmy tutaj, aby uczyć się i rozwijać, być może powinniśmy stawiać na doświadczenia i relacje, które skłaniają nas do samopoznania. Może częściej wyjdziemy ze strefy komfortu, wykorzystując tę samą energię na rozwój wewnętrzny, którą zwykle poświęcamy karierze lub hobby. Zamiast postrzegać błędy jako porażki, możemy traktować je jako punkty danych, lekcje w wielkim eksperymencie samodoskonalenia. W miarę jak to robimy, idea śmierci staje się nieco mniej ponura. Zaczyna wyglądać bardziej jak dzień ukończenia nauki. Niezależnie od tego, czy ta graduacja prowadzi do dalszych studiów w innym wymiarze, czy po prostu oznacza zwieńczenie naszej ziemskiej podróży, samo doświadczenie wydaje się pełne sensu. To prowadzi nas do czwartej, a być może najbardziej rozległej myśli – reinkarnacji. Pojęcie narodzin na nowo, w nowym ciele po śmierci fizycznej występuje w różnych kulturach i filozofiach duchowych. Jeśli słyszałeś historie dzieci opowiadających szczegóły z przeszłych żywotów, miejsca i wydarzenia, których nie powinny znać, mogą się one wydawać czystą fikcją, chyba że zgłębisz badania na ten temat. Jednym z badaczy znanych z badania takich przypadków był doktor Ian Stevenson, który dokumentował przypadki, w których dzieci dostarczały dokładnych informacji o ludziach, którzy zmarli przed ich narodzinami. Niezależnie od tego, czy uważasz to za przekonywujący dowód, rodzi to fascynujące możliwości. Czy świadomość przenosi się z jednego życia do drugiego? Czy lęki lub talenty w tym życiu są pozostałościami doświadczeń z wcześniejszego?
Wyobraź sobie konsekwencje. Jeśli reinkarnacja jest prawdziwa, to wiele pozornie przypadkowych zdarzeń może być puzzlami w większej narracji. Wzorce, które zauważasz w swoim życiu emocjonalnym, takie jak niewytłumaczalne lęki, silne przyciąganie czy powtarzające się sny, mogą być echem z wcześniejszych rozdziałów. Ta szersza perspektywa może nadać życiu poczucie ciągłości i odpowiedzialności. Na przykład, jeśli wierzysz, że ostatecznie powrócisz w innej formie, jak może to wpłynąć na sposób, w jaki traktujesz innych lub planetę jako całość? Jeśli jesteś otwarty na to, że każde życie jest częścią długiego łuku wzrostu, to nawet bóle i traumy, z którymi się zmagasz, mogą nabrać nowego znaczenia. Mogą być okazjami do uzdrowienia nie tylko obecnej chwili, ale czegoś, co zostało przeniesione przez czas. Oczywiście, nie każdy akceptuje reinkarnację. Niektórzy postrzegają ją jako coś nieudowodnionego naukowo, czysto religijnego lub nieistotnego w codziennym życiu. Jednak nawet ci, którzy nie wierzą w reinkarnację, mogą dostrzegać wartość idei postępu przez wiele żyć. Oddaje ona ludzką tęsknotę za drugą szansą, za odkupieniem i za pogłębianiem mądrości, niezależnie od tego, czy przyjmujesz ją dosłownie, czy traktujesz metaforycznie, jako zaproszenie do nieustannego kształtowania samego siebie w tym jednym życiu. Idea ta jest zgodna z naszym pragnieniem, by przekraczać własne ograniczenia. Dla wielu oferuje nadzieję, że nie jesteśmy definiowani przez nasze błędy, że ewolucja jest zawsze możliwa, a to, co robimy teraz, ma znaczenie poza najbliższym horyzontem. Teraz poświęć chwilę na refleksję nad tym, jak te cztery spostrzeżenia, trwałe więzi, bliskie doświadczenia śmierci, życie jako nauka i reinkarnacja mogą współdziałać. Każde z nich oferuje inny punkt widzenia na to, co się dzieje, gdy ciało przestaje funkcjonować. Niemniej jednak zbiega się w wspólnym przesłaniu. Analizowanie śmierci może oświetlić, jak żyć pełniej. Uznając możliwość, że pozostajemy związani z tymi, których straciliśmy, stajemy się bardziej świadomi trwałej mocy miłości. Badając historię bliskich doświadczeń śmierci, widzimy, jak świadomość może rozszerzać się poza to, co zwykle postrzegamy, namawiając nas do traktowania się nawzajem z większą troską. Postrzeganie życia jako procesu nauki sprzyja odporności i wzrostowi, a kontemplowanie reinkarnacji może skłonić nas do postrzegania siebie jako części znacznie większej podróży, w której każde wydarzenie w życiu, a nawet każde życie, jeśli bierzesz to dosłownie, jest krokiem w kierunku głębszego zrozumienia.
Możesz się zastanawiać, jak zintegrować to wszystko w swoją codzienną rutynę. Prosty krok to zacząć zauważać, jak rozmawiasz o śmierci w codziennych rozmowach. Czy to czyste tabu, żart, czy coś, co odrzucasz z powodu strachu? Język, którego używasz, może sygnalizować, gdzie leżą twoje głębsze przekonania i lęki. Kolejnym praktycznym podejściem jest tworzenie małych, codziennych momentów pamięci. Na przykład zapalenie świecy za kogoś, kogo straciłeś, lub poświęcenie kilku sekund każdego dnia na świadome docenienie życia. Medytacja lub prowadzenie dziennika na temat śmiertelności mogą również być odkrywcze, gdyż delikatnie zrzucają warstwy zaprzeczenia i pokazują, jak mogą się zmienić twoje priorytety, jeśli przypomnisz sobie, że życie ma swoje zakończenie. Jeśli te pomysły wydają się rezonować z tobą, być może dlatego, że zapraszają do poczucia nadziei w tym, co czasami może wydawać się ponurą i ostateczną rzeczywistością. Jednocześnie zachęcają nas, by jak najlepiej wykorzystać czas, który mamy. W końcu, jeśli więzi mogą przetrwać lub powtórzyć się, miłość, którą dzielisz w tym życiu, może wrócić do ciebie w zaskakujący sposób, teraz lub w istnieniu, które dopiero nadejdzie. Jeśli relacje z bliskich spotkań ze śmiercią mają jakąś prawdę, być może współczucie i dobroć mają znacznie silniejsze echo, niż sobie uświadamiamy. A jeśli życie jest szkołą, warto pojawić się na lekcjach przygotowanym do nauki. Jeśli fascynuje cię reinkarnacja, możesz otworzyć umysł na możliwość, że historia twojej duszy jest daleka od zakończenia. Możesz wprowadzić te refleksje w życie poprzez małe działania. Na przykład, następnym razem, gdy poczujesz złość wobec kogoś, zatrzymaj się i pomyśl, jak postrzegłbyś tę interakcję, gdybyś był w przeglądzie życia w bliskim spotkaniu ze śmiercią. Czy twoja perspektywa by się zmieniła? Lub, jeśli zmagasz się z uporczywymi lękami, spróbuj rozważyć, że mogą one wynikać z czegoś poza twoją świadomą pamięcią. Czy to z przeszłego życia, jeśli wierzysz w reinkarnację, czy z wczesnego doświadczenia, które dopiero zaczynasz rozumieć. Zamiast postrzegać strach jako wroga, możesz traktować go jak wskazówkę, prowadzącą cię w stronę głębszego poznania siebie. Nie chodzi o to, by mieć wszystkie odpowiedzi. Chodzi o to, by pozwolić pytaniom prowadzić cię do współczucia, rozwoju i łagodniejszej relacji z śmiertelnością. Wielu ludzi uważa również, że dzielenie się swoimi refleksjami z innymi jest pomocne, czy to w grupie omawiającej tematy duchowe, czy w internetowych społecznościach, które eksplorują podobne pytania. Czasami wystarczy usłyszeć, jak ktoś inny dzieli się swoimi doświadczeniami, by wyzwolić wewnętrzne rozpoznanie, którego się nie spodziewałeś. Może to ich historia o odczuwaniu obecności zmarłej bliskiej osoby, czy jak przeżyli bliskie doświadczenie ze śmiercią i wrócili z odnowionym poczuciem celu. Jeśli poczujesz się poruszony, rozważ zostawienie komentarza lub podzielenie się swoją własną historią. Wchodząc w ten dialog, pogłębiasz nie tylko swój własny proces zrozumienia, ale również pomagasz innym, którzy mogą zmagać się z tymi samymi pytaniami. Teraz wróćmy do sedna. Zaczęliśmy od sugestii, że śmierć, często owiana strachem, może kryć klucz do prowadzenia bardziej spełnionego życia. Paradoksalnie, gdy otwierasz się na te możliwości, możesz odkryć, że codzienne doświadczenia stają się jaśniejsze i bardziej znaczące. Uświadamiasz sobie, że poranny spacer, wspólny posiłek czy słowo życzliwości mogą mieć ciężar, którego wcześniej nie dostrzegałeś. Kiedy pamiętasz, że twój czas jest ograniczony, możesz stać się bardziej zdecydowany w dążeniu do swoich pasji. Rozpoczynając ten twórczy projekt, dzwoniąc do starego przyjaciela, czy wolontariując dla sprawy, która cię interesuje, lub możesz zwolnić, poświęcając każdemu momentowi uwagę, na którą zasługuje, wiedząc, że nie dostaniesz dokładnie takiej samej okazji ponownie. To podejście może złagodzić część egzystencjalnego lęku, który odczuwają wielu ludzi. Zamiast zimnej ostateczności, śmierć staje się przejmującym przypomnieniem, by żyć. Każda z czterech myśli sugeruje, że opowieść nie kończy się wraz z naszym ostatnim oddechem. Nawet jeśli traktujesz te idee w sposób metaforyczny, mogą one nadal wzbogacić twoją perspektywę. Prawda jest taka, że nikt z nas nie może powiedzieć, że zna ostatnie słowo na temat tego, co czeka nas za progiem. Ale możemy zdecydować, tu i teraz, by traktować życie jako przygodę, naukę i szansę na kształtowanie narracji, którą zostawiamy po sobie. Jeśli wciąż ze mną jesteś, prawdopodobnie odczuwasz mieszankę ciekawości i refleksji. W tym duchu oto delikatne zaproszenie. Poświęć dzisiaj chwilę, najlepiej w cichym miejscu, na zastanowienie się, która z tych myśli najbardziej z tobą rezonuje.
Czy to pomysł, że miłość pozostaje, nawet gdy ciało już nie istnieje, oferując pocieszenie poprzez trwające więzi? A może idea, że zajrzenie na skraj śmierci może radykalnie zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie i traktujesz innych? Może przyciąga cię metafora życia jako klasy lekcyjnej lub czujesz iskierkę przy myśli, że reinkarnacja może umieścić to życie w szerszym cyklu wzrostu. Niezależnie od tego, która myśl rezonuje, zastanów się, jak możesz ją wcielić w życie. Jak mała zmiana perspektywy lub działania mogłaby sprawić, że stanie się ona bardziej rzeczywista w twoim codziennym życiu? Jeśli to pomoże, możesz nawet zrobić krótką notatkę lub nagrać wiadomość głosową na temat tego, co przychodzi ci do głowy. Zapisując swoje myśli, możesz przekształcić ulotne uświadomienie w trwały punkt odniesienia. A jeśli czujesz taką potrzebę, podziel się swoimi refleksjami w sekcji komentarzy lub z przyjacielem, któremu ufasz. Istnieje coś potężnego w wyrażaniu tych idei, zwłaszcza w kulturze, która często unika rozmów na temat śmiertelności. Możesz być zaskoczony, jak wielu ludzi ma podobne myśli, szukając bezpiecznej przestrzeni do eksploracji głębszych tajemnic. Oczywiście, to tylko początek szerszej eksploracji. Niektórzy mogą zagłębiać się w teksty święte, praktyki medytacyjne, badania naukowe nad świadomością lub kulturowe ceremonie honorujące przodków. Inni mogą skupić się na terapiach lub poradnictwie, aby zrozumieć osobistą żałobę, lęk lub ciekawość. Ścieżka jest twoja do uformowania. Jednak niezależnie od wybranej drogi, każdy mały krok może przyczynić się do pełniejszego życia, wolnego od żalu i bardziej podziwiającego złożoność istnienia. Zanim zakończymy, zastanów się, jak się czujesz w kontekście dalszego zaangażowania. Jeśli chciałbyś zgłębić tematy świadomości, osobistego rozwoju lub duchowych wymiarów psychologii, pozostańmy w kontakcie. Naciśnij przycisk lubię to, jeśli ta eksploracja rezonowała z tobą, i rozważ subskrypcję, aby kontynuować podróż przez takie pytania. Im bardziej otworzymy się na szczere refleksje i dialog, tym bogatsze będą nasze wspólne odkrycia. Na koniec oferuję jeszcze jedną refleksję. Każda chwila, którą spędzasz żyjąc, to okazja do docenienia kruchości i cudowności istnienia. Śmierć może być ostatnim rozdziałem naszej fizycznej formy, Ale może być także portalem do kontynuacji podróży lub w najlepszym przypadku głębokim przypomnieniem, by cieszyć się tym, co mamy teraz. Niezależnie od tego, czy wierzysz w coś poza to życie, masz ten rozdział. A to wystarczający powód, by być wdzięcznym. Dziękuję, że jesteś tutaj. Niech te cztery myśli zachęcają cię do łagodniejszego spojrzenia na nieuniknioną prawdę o śmiertelności i w konsekwencji do przyjęcia z większą czułością i celem życia, które tu jest, bijącego wprost przed tobą.